Siemanko. Dzisiaj pogadamy sobie o treningu na masę i na redukcję. Czym one się między sobą tak naprawdę różnią? Zapraszam na materiał. Jeżeli naszym głównym celem w momencie całego procesu kształtowania sylwetki jest właśnie sylwetka, nie budowanie siły, to w okresie redukcyjnym, jak i w okresie budowania masy mięśniowej tak naprawdę sam plan treningowy nie musi się wiele różnić. Co to oznacza? Nie musi być tak, że w momencie budowania masy mięśniowej pracujemy tylko i wyłącznie na niskich przedziałach powtórzeń, w momencie redukcji pracujemy na wysokich, bo też e, takie coś się przyjęło, takie coś dużo ludzi praktykuje, e, a tak naprawdę no, mija się to tak naprawdę z celem. Trzeba mieć tą świadomość, że w momencie, gdy my chcemy skupić się na kształtowaniu sylwetki, to zarówno w okresie budowania masy mięśniowej, jak i redukcji tkanki tłuszczowej, nasz plan treningowy powinien tak naprawdę gdzieś tam korzystać sobie ze wszystkich trzech światów, czyli zarówno z niskich przedziałów powtórzeń rzędu powiedzmy tych trzech do siedmiu, ośmiu powtórzeń, z takich średnich powtórzeń rzędu ośmiu, dwunastu, może nawet do piętnastu powtórzeń, jak i z wyższych rzędu dwunastu do nawet niekiedy dwudziestu można tutaj sobie wpleść, żeby to wszystko miało ręce i nogi, bo w tym momencie tak naprawdę ten cały proces kształtowania sylwetki będzie najbardziej efektywny. I jedyną różnicą w momencie budowania masy mięśniowej i redukcji, jeżeli chodzi o sam plan, plan treningowy, no tutaj będą, będzie się to wszystko różniło tylko i wyłącznie objętością treningową. Z uwagi na to, że w okresie nadwyżki kalorycznej, w okresie budowania masy mięśniowej tej energii mamy nadmiar, no to nasze możliwości regeneracyjne naturalnie będą znacznie, znacznie wyższe. Niekiedy można tu mówić nawet o, myślę, dziesięciu do piętnastu seriach na daną partię w skali tygodnia. Oczywiście więcej, czyli przykładowo w momencie redukcji nasze możliwości regeneracyjne pozwolą na to, aby na pośladki wykonywać, dajmy na to, szesnaście serii, dwanaście serii, to są liczby takie, że tak powiem, z głowy, nie przejmujcie ich za pewnik, ale powiedzmy, że tyle mniej więcej będziecie w stanie wytrzymać, te dwanaście szesnaście serii, jeżeli chodzi o pośladki. Natomiast w momencie budowania masy mięśniowej będziecie w stanie znieść dwadzieścia pięć, może nawet trzydzieści serii, jeżeli chodzi o te pośladki. Także tutaj tak naprawdę różnica to jest ta objętość treningowa i niczym innym ten plan treningowy nie będzie się różnił. Także tutaj pamiętajcie o tym, żeby w okresie redukcji nie przesadzać z tą objętością i nie narzucać sobie jakiejś gigantycznej, bo też bardzo dużo ludzi właśnie myśli w stylu takim, że okej, zrobię więcej, no to moje efekty będą lepsze. No nie, bo jeżeli przekroczymy maksymalny próg objętości, z której jesteśmy w stanie się regenerować, to tak naprawdę te możliwości treningowe będą spadać. W związku z czym będziecie mogły operować tutaj niższym ciężarem, operować, jeżeli chodzi o serie robocze, w związku z czym też narażacie się na większe spadki. Dlatego w okresie redukcji ta objętość treningowa powinna być bardzo taka zachowawcza, tak możemy to nazwać. I powinniście obserwować, co się dzieje. Jeżeli ta siła bardzo szybko spada, to jest duże prawdopodobieństwo, że objętość na daną partię jest zbyt wysoka. Bo tutaj na redukcji oczywiście ten spadek siły jest możliwy. Są osoby, które będą na ten deficyt reagowały w ten sposób, że mimo wszystko, mimo wszelkich starań siła będzie spadać. Są osoby, które będą w stanie progresować. Tutaj nie powinniśmy jakoś mega mocno się tym przejmować, ale ta siła nie powinna spadać drastycznie. Czyli przykładowo, jeżeli w pierwszym tygodniu redukcji ktoś robił, dajmy na to dziewięćdziesiąt kilo, czy to na hip thrustach, czy na wyciskaniu na ławie płaskiej, no to nie powinno być tak, że po dziesięciu do dwunastu tygodniach tej redukcji on będzie robić pięćdziesiąt kilo. No to jest już naprawdę drastyczny spadek i tutaj prawdopodobnie te możliwości regeneracyjne nie będą nadążały i będzie trzeba tutaj manipulować tą objętością treningową. I odwrotnie sytuacja będzie się miała w momencie budowania masy mięśniowej. Jeżeli widzicie, że się regenerujecie, to testujcie tą objętość. Tutaj trzeba mieć też tą świadomość, że w internecie, jeżeli oglądacie jakikolwiek film o budowaniu, kształtowaniu planu treningowego, to tam liczby, które podają te osoby, są takie zachowawcze. To, że ktoś mówi, że liczba serii na dużą partię typu klatka piersiowa czy pośladki mieści się w przedziale dziesięciu do dwudziestu serii, nie oznacza tego, że nie można wyjść ponad to. Oczywiście można, tylko trzeba robić to wszystko z głową. Nie można robić czegoś takiego, że macie przykładowo dwadzieścia serii na daną partię w jednym tygodniu, a w kolejnym macie już trzydzieści. No to jest za duży przeskok i prawdopodobnie, jeżeli ktoś by takie coś zrobił, no to w drugim tygodniu odpadłby, bo nie miałby już na nic siły. Także w okresie budowania masy mięśniowej pamiętajcie o tym, żeby gdzieś tam objętością treningową się bawić, żeby sprawdzać ją, żeby testować, żeby obserwować, jaką objętość powinniśmy mieć na pośladek, jaką objętość powinniśmy mieć na dwugłowę uda, jaką objętość powinniśmy mieć na czworogłowę, na klatkę, na biceps, na bok barku, na tył barku. Szukajcie tego, zapisujcie sobie to wszystko, kontrolujcie. Jeżeli będziecie w ten sposób działać, to znajdziecie tak naprawdę objętość, która będzie dobra na daną partię mięśniową. Tylko pamiętajcie o tym, żeby nie robić teraz priorytetu na całe ciało, bo jeżeli coś takiego zrobicie, to naturalnie te możliwości treningowe, możliwości regeneracyjne no nie, nie nadążą. Także też bierzcie pod uwagę, że w okresie budowania masy mięśniowej powinniśmy priorytetyzować maksymalnie dwie, być może trzy, z naciskiem na być może partie jednocześnie. Także tak to tutaj by wyglądało. W okresie redukcji niższa objętość, w okresie budowania masy mięśniowej wyższa objętość. Jeżeli chodzi o całokształt planu, czyli jeżeli chodzi o ćwiczenia, to zarówno mogą być identyczne w okresie budowania masy mięśniowej, jak i w okresie redukcji. Jeżeli chodzi o przedziały powtórzeń, również mogą być identyczne, również możemy je mieszać, nie musimy korzystać z jednego przedziału powtórzeń. Jeżeli chodzi o przerwy, również zostają takie same, czyli przykładowo, jeżeli w momencie budowania masy mięśniowej w ćwiczeniach, gdzie mamy ten niższy zakres powtórzeń rzędu trzech do sześciu powtórzeń, robimy przerwy rzędu trzech do czterech minut, to w okresie redukcji również robimy takie przerwy. Tutaj nic się nie zmienia. Długość przerwy, jeżeli będziemy ją skracać, to też trzeba mieć świadomość, że będzie miało to wpływ na możliwość pracy na danym ciężarze. Czyli jeżeli skrócimy sobie przerwę na niskim przedziale powtórzeń, to prawdopodobnie też spadnie intensywność. Także tutaj z tymi przerwami jest dalej tak samo. Tak samo jak z objętością, tak samo jak z ćwiczeniami. Jedyną różnicą w momencie układaniu planu treningowego, jeżeli chodzi o okres redukcji, jak i budowanie masy mięśniowej, jest objętość treningowa. I tutaj musicie po prostu obserwować, jak są dobre te możliwości regeneracyjne u Was. Czyli musicie obserwować, czy dwanaście serii na daną partię to nie będzie za dużo, czy będzie. Jeżeli widzicie, że możliwości regeneracyjne są niewystarczające, zmniejszacie objętość. No, także tak to by wyglądało, jeżeli chodzi o plan treningowy. Mam nadzieję, że dało to Wam troszeczkę do myślenia. Jeżeli pojawią się jakiekolwiek pytania odnośnie układania planów treningowych w okresie budowania masy mięśniowej, jak i redukcji, to oczywiście odsyłam Was do sekcji komentarzy. Tymczasem pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję, żeby kliknąć w dzwoneczek. No i co? Żegnam się z Wami i do zobaczenia w następnych materiałach. Cześć!